O Jezu.
Tak, wszyscy gotowi, tak? Możemy zaczynać? To witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu Siarka Tarnobrzeg Świdniczanka. Są z nami szkoleniowcy obu zespołów. Tradycyjnie zaczniemy od komentarza trenera gości. Panie trenerze, prosimy.
Dzień dobry, witam wszystkim. Gratulacje trenerze zwycięstwa. Jeżeli chodzi o nasz występ, o mój zespół, to perfekcyjna realizacja planu, jeżeli chodzi o pierwszą połowę i przyniosło nam to skutek w postaci dwóch goli. Wiedzieliśmy, z kim gramy, wiedzieliśmy o jakości przeciwnika. Dobrze to się dla nas ułożyło. No niestety ta feralny początek drugiej połowy, możemy powiedzieć, że złe nastawienie. To nastawienie było tak dobre, uczulaliśmy się wszyscy, że na pewno Siarka ruszy. Stałe fragmenty mocne cały mecz i no znaleźliśmy się w trudnej sytuacji, ale próbowaliśmy grać do końca i tutaj na pewno zespół zostawił dużo zdrowia. Patrząc na sytuację obu klubów, no ja mogę być dumny z chłopaków, że w taki sposób zaprezentowaliśmy się u czołowego zespołu tej ligi, który do końca myślę, że będzie grał awans i o te miejsce barażowe. Także tyle z mojej strony. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to przekazuję wam mikrofoniki i prosimy trenerze.
Dziękuję za gratulacje, trenerze. Na pewno świetny mecz dla kibiców postronnych. Dla kibiców Siarki pewnie druga połowa, bo myślę, że pierwsza to im się też nie podobała. Na pewno nasza pierwsza połowa była fatalna. Tutaj nawet nie ma o czym mówić. Dawno, dawno nie czułem się skołowany tak po pierwszej połowie, bo tak naprawdę nie było żadnego punktu zaczepienia. Czy w budowaniu, czy w ataku pozycyjnym, czy w ataku szybkim, czy w obronie. Tak naprawdę wszystko, nic nie funkcjonowało. Popełnialiśmy katastrofalne błędy. Pierwsza bramka dla Świdniczanki, katastrofalny błąd linii obrony. To jest po prostu aż nieprawdopodobne, że my nie reagujemy na zamiar zagrania piłki za plecy obrońców na połowie przeciwnika, gdzie jak wiemy dobrze, że spalone nie obowiązują. Katastrofalny błąd. To jest błąd nawet, ciężko mi powiedzieć nawet na jakim poziomie takie błędy można popełniać. Drugi błąd też nie zrobiliśmy wszystkiego przy stałym fragmencie gry, chyba 2 czy 3 razy próbowaliśmy wybronić. I za trzecim czy za czwartym razem Świdniczanka zdobyła drugą bramkę i naprawdę trudna przerwa, bo nie było żadnego punktu zaczepienia tak naprawdę w naszej grze. Na czym moglibyśmy się oprzeć, na czym moglibyśmy budować swój optymizm na drugą połowę. Sporo zawodników Było do zmiany w przerwie. Postanowiłem zrobić dwie zmiany. Myślę, że nie tylko te dwie zmiany, bo wejście Kamila i Łukasza no, zdynamizowało zdecydowanie nasz zespół, ale nastawienie chłopaków w drugiej połowie no, było dużo lepsze. To nie było tak, że w pierwszej połowie to nastawienie było złe. Tak samo jak trener powiedział, że ich nastawienie w drugiej połowie nie zmieniło się w stosunku do pierwszej. U nas też się pewnie nie zmieniło, z tym, że no nie mieliśmy nic do stracenia, przegrywaliśmy 0-2. Powiedzieliśmy sobie w przerwie, no ta przerwa nie była jakaś taka ostra, bo ja wiedziałem, że chłopcy też są skołowani, że mamy problemy z najprostszymi rzeczami. Stąd po prostu nastawienie było takie, że nie mamy nic do stracenia, że czy to tutaj przegrywamy 0-2, czy przegramy wyżej. Z tak dobrze zorganizowaną drużyną, jaka jest Świdniczanka, która w czterech pierwszych meczach rundy rewanżowej straciła jedną bramkę, zdecydowanie poprawiła organizację gry, szybko odbudowują ustawienie pod piłkę, bardzo dobrze pracują w swoich strefach w ustawieniu 1-5-4-1. Wiedzieliśmy, że tutaj, jeżeli nie będziemy ryzykować, jeżeli nie będziemy bardzo mocno naciskać, nie będziemy no, tacy niekonwencjonalni pod bramką przeciwnika, czy nawet już w strefie środkowej, gdzie już Paluch nas próbował presować, to że nie mamy tutaj możliwości tego spotkania odkręcić, bo tak jak mówię, no w pierwszej połowie no, nie było w ogóle widoków, że my możemy cokolwiek w tej grze poprawić. Na szczęście rozmowa w szatni, na szczęście chłopcy zmienili nastawienie, po prostu poszli bardzo mocno, zaryzykowali, też strzeliliśmy fajną bramkę pierwszą Krystiana i tak naprawdę w 7 minut, bo patrzyłem na zegar, my mogliśmy prowadzić 3-2. Także w 7 minut zrobiliśmy więcej niż przez 45 minut. Ze swoim nastawieniem, ze swoimi no, kreowaniem szans. No i wynik jest dla nas bardzo dobry, bo wygraliśmy drugą połowę 4-0, finalnie mecz zakończył się zwycięstwem 4-2, ale no, Świdniczanka pokazała wszystko to, co pokazywała w poprzednich meczach, czyli że jest bardzo groźna przede wszystkim w ataku szybkim, że ma jakościowych zawodników, że też nie ugina się pod pressingiem, tylko starają się po piłkarsku spod tego pressingu wychodzić. Ja mogę tylko gratulować trenerowi postawy. My cieszymy się, że taki mecz odkręciliśmy, bo to był naprawdę bardzo trudny mecz do odwrócenia, szczególnie, że przegrywaliśmy 0-2. Jeszcze raz podkreślę, z bardzo dobrą drużyną, która bardzo dobrze broni dostępu do swojej bramki i świetnie broni pola karnego. My potrafiliśmy 4 bramki zdobyć i ten mecz wygrać. Także świetny mecz, na pewno nie dla mnie, bo dla mnie to roller coaster. Nie chciałbym takich meczów więcej przeżywać. Na szczęście z happy endem i możemy w spokoju przygotować się do...
Kluczowe kluczem do zwycięstwa w meczu Siarki.
Na pewno te zmiany wniosły nam, to chyba do mnie, ale te zmiany na pewno wniosły nam trochę jakości, bo i Kamil, i Łukasz, tak jak powiedziałem, zdynamizowali nam trochę grę. Później Bartek Biś też nam trochę pomógł złapać oddechu, kilka takich fajnych interwencji w defensywie. Także myślę, że te zmiany, no nie wiem, czy były kluczowe, na pewno nam wydatnie pomogły.
Henrycy z Kaszajem, ile nie będzie go?
No myślę, że 4-6 tygodni.
François chyba też nie zobaczymy w meczu najbliższym.
No dostał czwartą żółtą kartkę. No. Dla nas to jest duża strata, no, ale na Podhalu też wszedł z ławki i też wygraliśmy do momentu jego wejścia, także <laughs> wymyślimy inne rozwiązanie.
Łukasz Szemer z portalu Z piłką od Bugu po Tatry. Chciałem zapytać się o dwie sprawy. Właśnie co się stało z rezerwowym z tamtej rundy Emanuelem François, który w tej wiosny oczarowuje ligę. Jest, myślę, top zawodnikiem na swojej pozycji. I drugie pytanie, jakby nie znam tej sytuacji tutaj jakby wewnętrznie. Jakie to są decyzje, co decyduje o tym dokładnie, kto stoi w bramce w Siarce Tarnobrzeg? Czy to jest Cymerys, czy to jest Białka, bo tutaj często są rotacje na tej pozycji.
No to odnośnie pierwszego pytania, no to tutaj ogólnie dużo, dużo pracy włożyliśmy. Tak naprawdę no Manu miał dużą rywalizację na swojej pozycji, praktycznie trzech zawodników, bo wtedy jeszcze Giorgi Iwaniadze był i Kamil Ogorzały jako lewoskrzydłowy i Manu był, nie mówię, że trzecim wyborem, ale był wśród trójki tych zawodników do rywalizacji. Nie do końca też się zaaklimatyzował, bo no jednak to jest inna kultura, no zmiana otoczenia, też mu nie było łatwo, też no, na pewno mało szans dostawał, ale on też swoją postawą no nie pracował, żeby dużo więcej tych szans dostawać. Tutaj no, bardzo mocno z nim pracowaliśmy pod względem takiej komunikacji, żeby on zrozumiał swoją rolę. My też trochę tą rolę w zespole staraliśmy się zmienić mu, chcieliśmy, żeby on poczuł się ważniejszy, bo to jest taki zawodnik z mentalnością, że jeżeli on będzie czuł się doceniony, jeżeli będzie praktycznie na każdym kroku poklepywany po plecach, tak powiem trochę kolokwialnie, no to on będzie wyglądał tak jak teraz, czyli będzie zawodnikiem, który jest praktycznie bardzo ciężki do zatrzymania dla każdego obrońcy w tej lidze i tutaj, no, nawet nie w tej lidze, myślę, że to jest zawodnik, no nie oszukujmy się, to nie jest zawodnik na trzecią ligę, to jest zawodnik na wyższe granie, także my też oczywiście dołożyliśmy sporo, żeby jego rolę w zespole bardziej mocniej uwypuklić i myślę, że tutaj no Manu, no, może nie z nawiązką, no po prostu oddaje, czuje się potrzebny, czuje się ważny i zbieramy tego owoce. Mam nadzieję, że do końca rundy będzie w taki sposób pracował. Co do drugiego pytania, pytania o bramkarzy, tak? No decyduje tak naprawdę dyspozycja. Dyspozycja, czyli mamy dwóch bardzo dobrych bramkarzy, mamy dwóch młodych bramkarzy i oprócz tego, że obserwujemy ich cały czas na treningu, chcemy ich mieć po prostu obydwóch pod prądem, bo tak też powiem kolokwialnie, bo jeżeli to by był doświadczony bramkarz jakiś i drugi młody, pewnie postawilibyśmy na tego młodego, jeżeli by byli zbliżeni. Tutaj, jeżeli bramkarze są na podobnym poziomie, no to chcemy, żeby obydwaj szli do przodu, żeby się rozwijali. Stąd no, często stosujemy te zmiany w bramce i wiemy, że oni będą wpadki popełniać, czy jeden, czy drugi, ale postawiliśmy na taki model, że młodzieżowca mamy w bramce i po prostu te wpadki chcemy wkalkulować, chcemy, żeby ich oczywiście było jak najmniej.
I pracujemy, żeby oni się rozwijali, bo obydwaj mają potencjał też na wyższe granie.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jak nie ma, to dziękuję bardzo.
Dzięki. No, dzięki, trenerze, zdrówko.
Do widzenia.
Dobra, wszystko.